Cześć! Dziś pokażę Wam, jak przygotować genialną babkę na parze, a pomoże mi w tym niezawodny M C Smart. No to zaczynamy. Należy najpierw zacząć od odmierzenia pożądanej ilości cukru. Dodaję sto pięćdziesiąt gramów cukru trzcinowego, aby zaraz go zmiksować na cukier puder. Wybieram program ustawienia własne, czas dziesięć sekund i prędkość maksymalna. Zobaczcie. Tak teraz wygląda cukier. Dodam do niego cztery jaja, ale koniecznie dodam nakładkę, która pozwoli mi ubić je wraz z cukrem. Sukcesem tej babki jest to, że teraz podgrzeję nieco jajka z cukrem podczas ich ubijania, przez to wszystko będzie ekstremalnie puszyste. Będę wszystko ucierać pięć minut. Obroty trójeczka i trzydzieści siedem stopni Celsjusza. Zajrzyjcie do środka i zobaczcie, jak cudownie ubiły się jajka z cukrem. Dzięki tej technice rozpuścił się idealnie cukier, a jajka są puszyste. Więc teraz dodam ekstrakt waniliowy i mleko. Obroty cztery, temperatury już nie dodaję. Uruchamiam i przez otwór w pokrywie wlewam mleko. Dodaję też ekstrakt waniliowy oraz miękkie masło. Możecie je wcześniej odmierzyć, korzystając z funkcji wagi lub po prostu posługiwać się gramaturą na maśle. Potrzebujemy sto osiemdziesiąt gramów masła. Teraz nie pozostało nic innego, jak usunąć moje mieszadło i przesiać dwieście pięćdziesiąt gramów mąki. Skorzystam z funkcji wagi. Dodatkowo z mąką przesiewam, e, proszek do pieczenia. Dlaczego warto przesiewać mąkę? Gdyż wtedy na sicie zostaną ewentualne nieczystości, a dodatkowo nadamy puszystość całemu ciastu, a na tym nam zależy, żeby babka była puszysta i wilgotna. Teraz, e, nie pozostało nic innego, jak tylko wymieszać te składniki. dwadzieścia sekund, obroty trzy. I teraz tak, ja chcę, żeby moja babka była dwukolorowa, więc uwaga. Odleję część ciasta do foremki, ale pamiętajcie o tym, że wybierając foremkę, kierujcie się jej wysokością, tak aby mieściła się w koszu parowym. Dokładnie tak.
Teraz pora na to, aby dodać kawę i kakao. Odmierzam dwadzieścia gramów kakao. Dodaję jedną łyżkę kawy rozpuszczalnej. I teraz ponownie wszystko miksuję. dziesięć sekund tym razem. Moją czekoladową masę ciasta wykładam na jasne ciasto. Teraz skorzystam z funkcji mycia przed przystąpieniem do parowania ciasta. I teraz zaczyna się najfajniejsza zabawa. Aby moja babka miała falę, po prostu zanurzam widelec i mieszam nieco warstwy, tak żeby ciemne ciasto dostało się pod jasne. Teraz bardzo ważny element. Parujemy babkę, więc muszę ją szczelnie przykryć z zewnątrz folią. Tak przygotowaną babkę wkładam do kosza. W misie mam około litra wody i teraz dodaję moją nakładkę. Całość przykrywam. Wybieram funkcję gotowania na parze. Czas sześćdziesiąt minut. I w tym czasie powstanie najlepsza babka. A Was odsyłam do całej playlisty z przepisami wielkanocnymi, nie tylko z użyciem M C Smart. Jesteście na to gotowi? No to zaczynamy. Babka pięknie wyrosła. Teraz wystarczy ją tylko wystudzić. A ja w tym czasie zabieram się za przygotowanie polewy czekoladowej. Zaczynamy od posiekania czekolady. dwieście gramów czekolady po prostu wkładam do M C Smart. Wybieram funkcję ustawienia własne. Czas piętnaście sekund, obroty siedem. Teraz dodaję około stu mililitrów mleka i całość będę lekko gotowała, aby czekolada całkowicie się rozpuściła. trzy minuty, prędkość dwa i temperatura pięćdziesiąt stopni. Zaraz polewa będzie gotowa. Moja babcia zawsze jeszcze tak robiła. Ta-da! Co to będzie? Co to będzie? Mm. Przez to, że babka była pieczona na parze, jest ekstremalnie wilgotna. Ja jej teraz skosztuję. A wy zostawcie komentarz, napiszcie mi, co lubicie robić na parze.